Cześć, siemano, jestem Davczo, no i dzisiaj chciałem wam pokazać 5 potencjalnych downgrade'ów w FIFA 16. Tak więc ogólnie chodzi o to, że pokażę wam zawodników, którzy no prawdopodobnie będą mieli gorszą ocenę ogólną w 16 niż mieli w Ultimate w 15. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. Pierwszym zawodnikiem będzie Mario Balotelli. No po bardzo nieudanym sezonie w Liverpoolu został wypożyczony do Milanu. No i zobaczymy, jak tam się spisze. W każdym razie ja mu tutaj obniżyłem overall aż o 3. No bo ten sezon, trzeba przyznać, miał fatalny, no i praktycznie nic w nim nie pokazał. Kolejnym zawodnikiem jest Radamel Falcao. Po także bardzo nieudanym sezonie, z tym, że on w Manchesterze United wrócił do Monaco, ale zaraz po chwili został wypożyczony do Chelsea. No czy tam się poprawi, zobaczymy. Póki co w tym poprzednim tygodniu strzelił gola z Crystal Palace, tak więc może zacznie strzelać, może powróci jakaś dawna forma. No ale z tym zobaczymy. Za poprzedni sezon na pewno EA obniży mu ocenę ogólną. Trzecim zawodnikiem jest Robin van Persie. No on ma już swoje lata i było to widać w poprzednim sezonie, kiedy no może nie istniał, ale za bardzo się nie pokazał. No teraz przeszedł do Fenerbahce, zobaczymy, jak tam się spisze. No będzie taką, można powiedzieć, gwiazdą ligi, tak więc kto wie, może jeszcze coś tam nastrzela. No ale myślę, że na pewno EA tutaj ten overall mu obniży. Czwartym zawodnikiem, a zarazem przedostatnim jest Adrian Ramos. No kiedy przychodził do BVB, miał być takim nowym napastnikiem, zmiennikiem Immobile, a nawet pokusić się tam o wygryzienie z pierwszego składu. No ale jak widać, sezon miał fatalny, no i na pewno tutaj EA mu obniży overall. Ja mu obniżyłem aż o 3, no ale myślę, że gdzieś koło 76, może 77 będzie miał w 16, tak więc tutaj o dużo nie powinienem się pomylić. No i jako ostatni Soldado. No i dałem mu tutaj 78. Nie wiem, czy nie powinienem dać jeszcze mniej, no bo przecież nie wiem, czy to nie był w sumie najgorszy zawodnik tutaj z tej całej piątki. No fatalny sezon za nim. No zobaczymy, jak teraz się spisze, powróci do Ligi Hiszpańskiej, może tam się odrodzi, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie na pewno będzie miał niski overall, no i nie taki jak w 15, no bo sezon miał po prostu fatalny. No i to już będzie tyle, mam nadzieję, że taki szybki odcinek się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich, nie wiem, potencjalnych upgrade'ów, czy jeszcze jeden jakiś odcinek downgrade'ów, to zostawcie łapkę, będzie więcej takich filmów. No i cóż, to już będzie tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, no i cześć.